Milenka? Tak? Skąd ty masz tą opaskę? To moja opaska szczęścia. Niech będzie. Dzień dobry. Dzień dobry, hotel dla zwierząt i dodatkowo schronisko. Wiemy, my byśmy chcieli zaadoptować kota! Aha. Przepraszam za nią. Mhm. My byśmy właśnie chcieli zaadoptować kota. Jasne. Takiego w miarę sporego. Rozumiem. Proszę się porozglądać. Jasne. Chodźcie. Wiesz, mamo, my tu poczekamy. Znaleźliśmy fajne ptaszki. Dobra. Jest, mamo. Ty zostań z nim. Dobrze, Milenka. No, patrz, Milenka. Tutaj widzicie, jest już pierwszy kotek. To jest jakiś mały kotek. A czemu nie możemy mieć psa? Bo już mamy rzeczy dla kota. Może na urodziny dostaniesz psa. No dobra. Chodź dalej, idziemy. Mamo, dałaś do sików swoje nauszniki. Znalazłem nauszniki w sikach. O, dziękuję. O, takiego, co jeden jest na głowę. Tego chcesz? Nie, jeszcze chodźmy, zobaczymy. To jest mały kociak. Krampet! Dobra, krampeta możesz wziąć. Żabki! Dobrze, czyli chcesz tego małego. Tak. Jasne, bierzemy tego małego i chodź. Dzień dobry, my chcemy tego. Jasne, proszę nic nawet nie płacić. O, dziękujemy, chodźcie. Kilka godzin później. No, już myślimy na godzinę nad tym, jak nazwać tego kota. No mówię, smyczek. Przecież koty nie chodzą na smyczy. No właśnie. No, nie podoba mi się. Jak wam się nie podoba, to sobie sami wymyślajcie. Może okruszek. No jest mały, ale gruby. Właśnie. Właśnie. Jak wam się nie podoba, to sobie sami wymyślajcie. Może puszek. Oj, nie jest puszysty. Jest taki gładziutki. No właśnie, nie jest puszysty, tylko gruby. Nie, to nie. Może nazwijmy go kot. Ja. Chcesz nazwać kota kot? No. A ty się tak nie obrażaj. No właśnie.
Sami jesteście obrażeni i źli. Ty, ty. To co, nazwiemy kota kot? Nie. Nie to nie. Ja bym go nazwała Tofik. No, w sumie czemu by nie? Właśnie, trochę takie jak Tofi. No, Tofik to wspaniałe imię. A to jest chłopiec, więc no pasuje. Tak to się robi, widzowie. Do kogo ty mówisz? Nieważne. Tofik! Chodź, Tofik. Idź tutaj na lapak albo coś sobie polub. Zostawię ci tu zabawkę i ja idę na górę. Jeszcze klampetę muszę wziąć. A zanim pójdę na górę, to... Cześć widzowie, ja jestem Milenka. Cześć widzowie. Hejka, hej, hej. Chcemy wam się przedstawić, żebyście wiedzieli, kim jesteśmy, bo my jesteśmy nową rodzinką Łucji. Więc no. Ja jestem Maja i jestem najstarszą siostrą. A ja jestem Kacper i jesteśmy w ogóle my bliźniakami, więc no. Jestem najstarszym bratem. Jesteśmy po prostu najstarszymi dziećmi. Ja jestem Max, jestem mężem Łucji. Ja jestem Łucja i jestem żoną i mamą tych dzieci, które tutaj właśnie widzicie. A ja jestem najmłodszą siostrzyczką, która zawsze dostaje wszystkie klampety, więc no. Ja jestem właśnie Milenka, a to jest Tofik, nasz kot. Nie. No. Więc widzimy się w następnej historyjce. Pa! Pa, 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 pa.